Witam serdecznie, Marcin Tuszkiewicz z tej strony ze Squaber.com. Zapraszam na nasze cotygodniowe spotkanie z Giełdą Papierów Wartościowych w Warszawie. Dzisiaj taki temat dość krótki, związany z tym, co ciekawego się dzieje na poszczególnych indeksach. Stwierdziłem, że spróbuję wybrać takie trzy spółki z każdego z indeksów, czyli WIG20, sWIG80 oraz mWIG40, które moim zdaniem mogą dalej lub zmienić trend na wzrostowy, lub go kontynuować w zależności od poszczególnych jakichś wydarzeń. No i właśnie o tym dzisiaj sobie porozmawiamy. Przypominam, że cały czas na giełdzie na zachodzie panuje taka niebezpieczna tendencja do budowania różnicy w trendach między małymi spółkami a dużymi. Jest to informacja dość niekomfortowa, dlatego że przeważnie jest tak, że trendy, które panują na giełdzie, powinny się potwierdzać. Inaczej mówiąc, małe spółki powinny też dobrze sobie radzić z dużymi. To pokazuje pewną dysproporcję między właśnie awersją do ryzyka na małych a dużych spółkach, bo zobaczcie, że ta różnica między Russell 2000 a właśnie S&P 500 jest dość znacząca. Tutaj też warto zauważyć na wykresie dziennym, że Russell 2000 on porusza się w takiej konsolidacji między 2100 punktów a 2300. No i teraz zmierzamy w dolne ograniczenie tej sytuacji. O, i tak może być lepiej widoczne. I teraz pytanie jest podstawowe takie, czy na tym dolnym ograniczeniu Russell 2000 zareaguje pozytywnie i znowu pojawią się chętni do kupowania spółek małych w USA, to wtedy jest szansa na to, żeby był trend wzrostowy kontynuowany na S&P 500, czy też nie. Może być też taka sytuacja dość rzadka, tak naprawdę nie pamiętam, kiedy ostatnio tak to miało miejsce, że małe spółki nie będą w stanie ciągnąć tak mocno za dużymi, dlatego że jakby na przykład oczekiwania względem zwiększenia kosztów, które często są dużym problemem dla małych firm, one się dopiero rozwijają, tak? Czyli jakby potencjalne wzrosty stóp procentowych, że one będą tutaj blokowały małe spółki do wzrostów. W 2018 roku zauważmy jednak, że ta różnica między małymi a dużymi spółkami, tak, tutaj niebieski wykres to są Russell 2000, S&P 500 to jest kolorowy wykres, był prekursorem do bardzo głębokiej korekty. Oczywiście to nie jest tak, że to zawsze taka różnica powoduje tak głęboką korektę, bo na przykład tutaj też były takie rozbieżności, ostatecznie Russell podciągnął. Natomiast to jednak jest taki sygnał ostrzegawczy, który dość regularnie pozwala na łapanie szczytów. Podobnie to miało miejsce w marcu 2020 roku, znaczy pod koniec lutego. Więc ostrzegam, że taka sytuacja ma miejsce, ale na razie to jeszcze nie jest potwierdzone przez właśnie duży indeks, bo jeżeli popatrzymy na sam S&P 500, to na razie trwamy w konsolidacji, a na wykresie 4-godzinowym takim punktem kluczowym, kulminacyjnym jest 4340 punktów. Więc tym wstępem rozpoczynając, przejdźmy sobie teraz do spółek. No sam WIG20 stoi w takiej konsolidacji.
która przybrała formę trójkąta i to sugeruje jakby, że w końcu nastąpi jego wybicie. Jeżeli by się nie wydarzyło tak naprawdę do końca tygodnia, to wtedy z tego trójkąta trzeba zrezygnować i obrać tutaj konsolidację jako bazowy scenariusz, czyli 228 punktów, 2288 punktów jako poziom oporu, natomiast 2200 punktów jako poziom wsparcia. A tak by należało to wtedy interpretować. Trend wzrostowy jest tak długo, póki jesteśmy powyżej dołka na 2187 punktów. Oczywiście dużo się dzieje w WIG-20, ale tutaj chciałbym przytoczyć JSW, które opublikowało wstępne wyniki za pierwsze półrocze. Cena czy produkcja węgla koksowego wzrosła o 30%. Podobnie cena sprzedaży koksu również wzrosła o tam ponad 30%. Są to informacje dobre, rynek tego aż tak mocno nie dyskontuje na ten moment i mamy taką sytuację dość ciekawą, że po słabych danych za pierwsze półrocze, które miały miejsce, których publikacja 21 maja miała miejsce, to rynek wystrzelił, co jest bardzo dziwne, tak? Bo po słabych wynikach rynek wystrzelił. A teraz, kiedy mamy wstępny raport, który jest stosunkowo dobry, rynek nie chce iść na północ, więc albo boimy się kosztów, bo tutaj nie mamy informacji o tym, jakie koszty miało JSW, tylko mamy stronę przychodową, no albo po prostu jest flauta na rynku, bo też warto w sumie wspomnieć, że wolumen, który aktualnie jest przedmiotem obrotu, no jest zdecydowanie poniżej tutaj jakichś wartości średnich. Tutaj jak jeszcze sobie wejdziemy na średnią, tak, no to widać, że ta średnia, ona też spada, jakbyśmy może dali dłuższą stuokresową, no to też będzie widać, że teraz jesteśmy zdecydowanie poniżej tych średnich i to się dość utrzymuje. Po prostu jest mały obrót na giełdzie. Jastrzębska Spółka Węglowa główny opór ma na 37,28, wsparcie lokalne na 34,60, a później finalnie na 31,48. Wybicie ponad 37,30 powinno przyspieszyć nam ten ruch wzrostowy. Oczywiście istotne dla JSW są ceny węgla, ale przede wszystkim te ceny węgla sprzedanego. No i tutaj, tak jak z naszych analiz też wynika, JSW jest spóźniona względem cen rynkowych, jeżeli chodzi o raporty finansowe oczywiście. No i ta cena właśnie koksu, sprzedana cena koksu zaczęła iść na północ, więc to jest jakby informacja pozytywna. Tutaj oczywiście mamy dane roczne, więc myślę, że za ten 2021 rok ten wzrost będzie tutaj znaczący. No i też warto popatrzeć oczywiście na cenę węgla koksującego, chociażby z Australii. Ta różnica tutaj jest dość znacząca. Cena węgla się cały czas utrzymuje dość wysoko koksującego, więc to też trzeba mieć na uwadze. Jeżeli się będzie pogłębiało, no to tutaj też oczywiście warto zwrócić na to uwagę.
Więc jeżeli będziemy obserwować tak naprawdę cały czas wzrost cen węgla koksującego, jeszcze chciałem pokazać ten wykres, żeby pokazać jak najbardziej aktualny, to oczywiście tutaj JSW będzie dalej miało szansę na potęgowanie swoich wzrostów. Oczywiście pod warunkiem, że będą te ceny przechodziły. Ja mam taki tutaj wykres przygotowany różnych rodzajów węgla, które mamy dostępne. No i widać, że cały czas ta cena się utrzymuje tutaj w okolicach 189, jeżeli chodzi o tą wersję australijską, więc no jest przestrzeń cały czas do poprawy. Natomiast jeżeli chodzi o kolejną spółkę, to mam Orange. Orange, które jest stosunkowo nudną spółką tak naprawdę, bo się waha w przedziale w sumie niemałych procentów, ale między 6 a 7,60 zł. Ale teraz mamy taką sytuację dość ciekawą, bo Orange sprzedało 50% swoich, nazwijmy to, udziałów w sieci światłowodowej w Polsce za tam ponad 1 300 000 000 złotych. To jest oczywiście jednorazowa sytuacja i też trzeba pamiętać o tym, że to będzie oddanie części przychodów przyszłych. Niemniej jesteśmy po bardzo ładnych wzrostach na silnym oporze 7,60. To jest taka informacja, która może zwiastować nam mocniejszą dynamikę wzrostową dla Orange, jeżeli tutaj faktycznie pokonamy ten poziom 7,60. Przypomnę, że Orange mogło być, czy było handlowane zdecydowanie wyżej i też wypłacało fajne, fajne dywidendy. No ale teraz jesteśmy w trakcie zmiany w samej spółce i moim zdaniem to nie jest jakby taki pewniak, że to jest super, ale jak popatrzycie sobie na wykres tygodniowy, może usunę też te rzeczy naniesione. Jak popatrzymy na wykres tygodniowy, to widać takie mocne, uklepane dno od 2016 roku. Ja przypomnę, od zeszłego roku, przynajmniej na ten moment tak jest, od zeszłego roku spółki telekomunikacyjne przestały walczyć ze sobą cenowo. To znaczy tutaj Plus, czyli Polkomtel, Play Communication oraz Orange przestały ze sobą walczyć cenowo, zaczęły podwyższać ceny abonamentów. Ta walka cenowa była powodem tak naprawdę silnych spadków na wszystkich spółkach telekomunikacyjnych tutaj wcześniej widoczna. No i w związku z tym jest szansa na to, że będzie poprawa wyników. Sama spółka Orange przechodzi dość taką głęboką restrukturyzację, jeżeli chodzi o jej przyszłość. Warto się temu przyglądać, zresztą wczoraj padły komunikaty w tej sprawie. No i jeżeli wybijemy ten poziom 7,60, to z takiego długoterminowego punktu widzenia będzie tutaj potencjał do wzrostu w kierunku 10 zł nawet, ale to jest taka rzecz, którą trzeba się przyglądać i w momencie wybijania, jeżeli kurs znajdzie wystarczający popyt, wtedy próbować się dołączyć, ale z dość ciasnym stop lossem, na przykład można się wtedy zabezpieczać na 21-okresowej wykładniczej średniej kroczącej, bo jeżeli ten kurs będzie rósł, no to ta dynamika pozwoli na to, żeby prowadzić ciekawych tutaj prowadzić tą spółkę. Jeżeli chodzi o PGNiG, tutaj pokazuję spółkę dlatego, że gaz cały czas notowany jest dość wysoko. Jak popatrzycie na notowania gazu na świecie, no to on nie za bardzo chce spadać. Mamy poziom 3,66. Przypomnę, że jeszcze jakiś czas temu gaz był notowany po $1,50, $1,60. Oczywiście nie mamy tutaj jakiejś takiej bardzo długoterminowej zmiany tendencji, bo cały czas jesteśmy, nazwijmy to, w przestoju między $1,60 a mniej więcej 5 dolarów. Natomiast warto zauważyć, że zmienia się trochę percepcja gazu. Z jednej strony mamy oczywiście ograniczenia Unii Europejskiej dotyczące tego, że jednak gaz dalej jest gazem cieplarnianym, w związku z tym powinno się ograniczać jego wykorzystanie, ale chociażby w Polsce ma być program gazowania, nazwijmy to, tutaj cały czas dostarczania tego gazu do nowych miejscowości, plus mamy transformację trochę z węgla do gazu po to, aby po prostu była ta emisja mniejsza. I to powoduje, że no, zapotrzebowanie na gaz będzie w Polsce zwłaszcza i też warto zauważyć, że PGNiG od pewnego czasu porusza się w takim schemacie, że mamy tutaj, bo oczywiście ta głęboka korekta, ale generalnie mamy wybicie w takim schemacie wzrostowym, później trend boczny i kolejne wybicie. Nie jesteśmy tutaj oczywiście jakoś wybitnie w tanich miejscach, bo oczywiście wskaźniki są też zakłamane troszeczkę przez ten jednorazowy przychód czy wpływ z Gazpromu. Natomiast mimo wszystko ten kanał wzrostowy jest utrzymany, jesteśmy na strefie popytu Squabera. Jednocześnie dzisiaj będzie odcięta dywidenda i moim zdaniem kluczową informacją, jaką możemy uzyskać, to czy po dywidendzie pojawi się popyt. Jeżeli tak, to tutaj jakby będzie to informacja, że ludzie dalej uważają, że PGNiG nie jest zbyt drogi i można tutaj oczekiwać wzrostów. Oczywiście ryzykiem jest cały czas PKN Orlen i połączenie z tą spółką, no bo nie wiemy dokładnie, w jakiej formie to będzie miało miejsce. Natomiast na ten moment rynek jest dobry dla PGNiG i powinno to sprzyjać rozwojowi dalej. Jeżeli chodzi o mWIG40, to tutaj popatrzmy sobie na wykres najpierw samej spółki. Tutaj mamy potencjalnie głowę z ramionami, tak? Więc jeżeli faktycznie rynek miałby spadać, no to to są takie miejsca, przy których należy na to zwrócić uwagę. 4940 punktów to jest poziom oporu, który teraz jest testowany. Jeżeli rynkowi uda się ściągnąć cenę niżej, a przede wszystkim wybić poniżej 4800 punktów, to będzie to perspektywa prospadkowa w kierunku, już sobie to rozwińmy, W kierunku najpierw poziomu 4640, a później 4547. I te poziomy są moim zdaniem jakby poziomami na ten moment docelowymi, jeżeli rynkowi uda się pokonać te 4786. Jeżeli miałoby to się rozwinąć, no to dzisiaj, jutro powinny się sesje rozkręcać jako podażowe. Tutaj na to bym zwrócił uwagę przede wszystkim. Natomiast jeżeli chodzi o spółki, to Kernel między innymi, tak, spółka, która związana jest z branżą rolniczą. Tutaj mamy spadki z powrotem w okolice wsparć na 52 zł. Wcześniej tutaj został pokonany wsparcie na 54 zł, więc na razie jest perspektywa taka obsuwająca się, tak, spadkowa, ale w ramach konsolidacji, więc jeżeli dojdziemy z powrotem do okolic 51 zł, to tam można by było rozważyć Kernel w ramach chociażby tej konsolidacji, w której się znalazł. Tutaj te spadki, które miały miejsce w kwietniu, 20 kwietnia, one są związane przede wszystkim z tym, że na Ukrainie działo się gorzej, w sensie Rosja znowu była gdzieś tam przy granicy Ukrainy aktywna. Później się to uspokoiło, mamy wzrosty, natomiast teraz z powrotem szukałbym tutaj okazji w okolicach 51 zł. Tam można by było się zapatrywać właśnie w ramach konsolidacji, tak, czyli powrotu wtedy z powrotem w okolice 58 zł. Uważam, że generalnie towary rolne, tak jak uważam, że globalnie inflacja powinna być podwyższona przez dłuższy czas. Tak jednym z czynników takiej podwyższonej inflacji będą wyższe ceny towarów rolnych, w sensie produktów rolnych i to też powinno się przekładać na długoterminowe zyski tych spółek. Nie liczę na to, że ceny towarów rolnych będą jeszcze rosły o kolejne 100%, ale nie jest to potrzebne do tego, żeby te wyniki się poprawiły. Stąd też Kernel, warto na niego zwrócić uwagę. Spółka Amica, ona tutaj wybiła nam ostatnio poziomy 161 zł przed dywidendą. Po dywidendzie rynek się pomału obsuwa, ale znajduje się na 100 okresowej średniej kroczącej. I tutaj bym oczekiwał właśnie utrzymania się powyżej 152 zł i kierunku z powrotem wzrostowego, natomiast tutaj takim potwierdzeniem tego scenariusza wzrostowego będzie ponowny wzrost ponad 164 zł 70 groszy. Wtedy będzie informacja, że wracamy do impulsu wzrostowego. Spółka oczywiście jest związana z produkcją AGD, natomiast działa przede wszystkim w Europie i nie ma fabryki tylko w Polsce, czy też nie ma działań tylko w Polsce, natomiast ma swoje zakłady i punkty sprzedaży w większości krajach Europy. I to jest rzecz bardzo ważna dla mnie osobiście, że spółki, które działają na całym świecie, w sensie albo w Europie, albo na całym świecie, zawsze tą dywersyfikację mają większą. I tutaj To jest jakby taki jeden z czynników, dla których uważam, że Amica miałaby szansę dalej się rozwijać. Minusem dla tej spółki jest to, że teraz jakby ten główny boom był w zeszłym roku, jeżeli chodzi o sprzęt AGD. Było dużo remontów robionych z kuli tego chociażby, że część osób nie była w stanie nigdzie się ruszyć. Teraz na pewno ludzie ruszyli znowu na wycieczki, ale zakładam, że to, co zostało zaczęte, jeżeli chodzi o rynek budownictwa, budowę nowych domów i tak dalej, to się dopiero napędziło, tak? Czyli tak naprawdę te osoby, które budują domy, budują się mieszkania, kupują się mieszkania, no to one też będą uposażane, no i tutaj cały czas wzrost sprzedaży w Amice jest możliwy. Minusem jest oczywiście sektor tutaj tych paneli różnego rodzaju sterowników, coś, co jest przyblokowane także i w branży samochodowej. Tak i tutaj może być problem z tym, aby Amica była w stanie na przykład produkować wystarczająco dużo towarów dla zaspokojenia potrzeby popytu. Więc tutaj takie ryzyko jest, ale na ten moment jesteśmy w bardzo ciekawym miejscu. Spółka wypłaciła też dywidendę, więc zakładam, że w kolejnych, czyli tak też jest założenie z polityki dywidendowej, że będą w kolejnych latach też wypłacane. Wzrost ponad 160, 166, 165 zł byłby bardzo pozytywny. Ten Square Games, spółka, która straciła około 40% swojej wyceny od 700 zł do 380. Od tamtej pory załamała nam trend spadkowy, bo tutaj ostatni potwierdzony szczyt był na 436 zł. Teraz trwamy już w ruchu wzrostowym, gdzie ostatni potwierdzony dołek jest na 454 zł. No i na ten moment pozytywne jest to, że spółka otrzymała możliwość czy ekspansję na Chiny. Oczywiście tak jak w każdej spółce, to się jeszcze musi wydarzyć, tak? Na razie mamy tylko informację, że w tę stronę idziemy. Natomiast no, zobaczymy, na ile spółka będzie w stanie z tego skorzystać. To, co jest pozytywnego, to to, że utrzymujemy wysokie poziomy sprzedaży, pomimo tego, że ten boom był w zeszłym roku, to teraz dalej cały czas jest dobrze. Pojawia się druga gra, która też generuje spore przychody, przy jednocześnie bardzo racjonalnym marketingu. Jednocześnie bardzo dobrze sprzyja kurs dolara do polskiego złotego. Ten Square Games jest oczywiście spółką, która zarabia przede wszystkim w dolarach, a koszty posiada w polskim złotym, no bo biura programiści pracują przede wszystkim w Polsce. Więc to jest informacja pozytywna dla spółki. Tak? Utrzymujący się wysoki kurs polskiego złotego jest dla spółki dobry, więc jeżeli tutaj kurs USD-PLN będzie się utrzymywał w okolicach 3,84 zł, to będzie to informacja pozytywna dla firmy. Teraz utrzymujemy się w takiej małej konsolidacji, czekając na jakieś kolejne informacje, być może kolejne raporty dotyczące sprzedaży. Najbliższy raport będzie półroczny 23 sierpnia, natomiast no na razie ta konsolidacja wygląda na korektę przed kolejną falą wzrostową, więc na razie tak to wygląda. Dopóki jesteśmy powyżej 455, to w tym ruchu wzrostowym trwamy i dopiero spadek poniżej będzie negował nam trend wzrostowy.
sWIG80, tutaj mamy cały czas dość taki płaski ruch boczny, ja może powiększę ten wykres, gdzie tak naprawdę cały czas mamy dość dobrą sytuację. Tak? Mamy wzrosty przy sporym wolumenie, teraz konsolidacja przy bardzo małym wolumenie. Cały czas trwamy tutaj w przedziale między 20 500 a 21 100. Małe spółki radziły sobie bardzo dobrze w tym ostatnim okresie. Wzrost był znaczący, tak od listopada 2020 roku mamy wzrost tutaj o 8000 punktów, więc jest to bardzo fajna wycena. Natomiast takich spółek, które mogą przykuwać oko, ja uważam, że spółki generalnie z recyklingu, pojawiają się znowu komentarze na temat tego, że fajnie, że mamy OZE, czyli fotowoltaikę, natomiast za jakiś czas będzie problem z tym, co robić z panelami. Trzeba je też jakoś utylizować, przetwarzać i zmieniać. Mówi się o tym, że już w najbliższych kilku latach będzie to bardzo znaczący rynek i będzie rósł. Spółki takie jak Mobruk mają szansę, czy mają możliwości ku temu, żeby rozwijać jakby się w tę stronę także, tak? To, co ciąży na Mobruku, to, co spowodowało też tą przecenę, to jest oczywiście wezwanie, nazwijmy to, do zapłaty kary 60 milionów złotych. My zakładamy, że ta kara zostanie, jakby nie zostanie jakby potwierdzona, tak nie uprawomocni się, no i w związku z tym będzie tutaj dalszy wzrost. Oczywiście sama kara jest istotna też z punktu widzenia takiego, że jeżeli działamy w branży recyklingu czy też utylizacji odpadów, no to wchodzimy w bardzo, bardzo silne regulacje. I jedną z regulacji jest to, że jeżeli się otrzyma przynajmniej 3 kary administracyjne o łącznej wartości powyżej 150 tysięcy złotych, no to nie będzie się można starać o ponowienie licencji na gospodarowanie odpadami. Tutaj Geotrans też jest trochę pod murem, tak, bo pojawia się kolejna kara, wprawdzie niedużej wartości, ale już kolejna, więc to jest czynnik, który powoduje ryzyko w tej branży. Natomiast dla Mobruku kluczowe jest to, że spółka ma dobrą sytuację finansową. Najbliższy raport poznamy 19 sierpnia. No i jeżeli Mobruk prawdopodobnie będzie dalej pokazywał dobre wyniki, no bo cały czas jest ta zmiana, nazwijmy to, postrzegania gospodarowania odpadami, zmiana też terenów, rewitalizacja tych terenów, no i Mobruk się takimi rzeczami również zajmuje. Dlatego uważamy, że Mobruk ma szansę do wzrostów, a jeżeli chodzi o aspekt techniczny, to przecena, która miała miejsce, doprowadziła do 300 zł, co wcześniej stanowiło dość silny poziom oporu. Tutaj te wzrosty, które miały miejsce, to było, jak dobrze pamiętam, po jakiejś rekomendacji na zachodzie, więc te osoby, które tutaj kupiły, no też część z nich prawdopodobnie dalej w cenie jest. Moim zdaniem takim bardzo silnym oporem jest na ten moment 360 zł, gdzie mamy lukę spadkową po tej właśnie informacji, o której wspomniałem o potencjalnej karze. No i od tamtej pory rynek się tak obsuwał i dopiero właśnie w okolicach 22 czerwca mamy ten ruch wzrostowy. Jestem zdania, że dopóki jesteśmy powyżej 316 zł, to ruch jest pozytywny, w sensie mamy ten taki ruch odbijający, utrzymujący się. Spadek poniżej 317 zł otworzy retest 300 zł jako taki krótkoterminowy cel. No i wtedy zobaczymy, czy będzie wystarczający popyt, czy też nie. Na razie zakładam, że tam nie dojdziemy, tylko będziemy pomału się podbijać coraz to wyżej w kierunku 360 zł. Na jakieś informacje typu właśnie utylizacja chociażby paneli fotowoltaicznych czy innych tematów mogłaby sprzyjać rozwojowi tej firmy. Idąc dalej, Autopartner, spółka oczywiście w bardzo silnym trendzie wzrostowym, ale to, co się pojawia, ten problem, który jest cały czas ze sterownikami przy produkcji nowych samochodów, może sprzyjać dalszym wzrostom branży samochodów używanych i też części zamiennych, tego typu rzeczy. Więc tu myślę, że na razie ten trend wzrostowy może być kontynuowany tak długo, póki jesteśmy powyżej 11 zł, to on w ogóle trwa, tak? Dopiero spadek poniżej 11 zł byłby informacją negatywną. Wzrost jest znaczący, tak? Bo jeżeli popatrzymy od dołka w marcu 2020 roku, no to tutaj mamy wzrost już o 10 zł prawie, no tam 8 zł, więc jest to wzrost o 200%. Natomiast mimo wszystko ta branża cały czas się rozwija i właśnie ma ku temu jeszcze możliwości, bo cały czas szukamy tych samochodów, rozwijamy się pod tym względem, a z drugiej strony mamy ograniczony dostęp do nowych samochodów, na które trzeba czekać, więc ta branża ma się szansę rozwijać. Poza tym ceny samochodów rosną i to też jest pewien czynnik do tego, żeby cykl życia samochodów używanych był dłuższy, co też sprzyja oczywiście tej branży. Spadek poniżej 11 zł zaneguje ten trend, a okazje byłyby w okolicach 11 zł 75 groszy. Jeżeli chodzi o końcówkę naszego przeglądu, to Vistula Group, która bardzo pozytywnie zaskoczyła wynikami. Mamy mocne wzrosty i tutaj zatrzymaliśmy się na poziomie 3,57. To jest taki ciekawy syndrom, to raczej nie jest perspektywa taka wybitnie długoterminowa, ale po tej dynamice, która miała miejsce, plus to, co się działo w ostatnim czasie i wolumeny, które tutaj się tworzyły w okolicach 3 zł 50 groszy, plus wybicie linii trendu spadkowego, dawałoby szansę na to, żeby pojawił się jeszcze jakiś jeden kolejny, ostatni może, ale jeszcze jeden przynajmniej ruch wzrostowy w kierunku 4 zł, a później 4,30. Odbudowa tych wyników jest znacząca, więc to jest jakby najbardziej pozytywna rzecz. Oczywiście, jeżeli będą kolejne lockdowny na jesień, no to tutaj presja podażowa się może pojawić, no bo z jednej strony owszem, generujemy pewne przychody Generujemy przychody oczywiście z internetu, ale jednak mimo wszystko to te sklepy stacjonarne są najbardziej kosztogenne i jednocześnie przychodogenne. W związku z tym, jeżeli będą zamykane, to to będzie duży problem. Uważam, że wybicie ponad te poziomy linii trendu są sygnałem do wzrostów z kierunkiem tutaj na poziomie 4,10. Stop loss na poziomie 3,46. Tak wygląda sytuacja aktualnie, jeżeli chodzi o spółki z poszczególnych branż. Dzięki wielkie za uwagę. Jeżeli kogoś interesują rozbudowane analizy, które robimy w Squaberze, to zapraszam Was też do dołączenia do Squabera Premium. Teraz aktualnie trwa promocja związana z Squaberem w pakiecie edukacyjnym, gdzie mamy do dyspozycji także i pakiet InvestBox, gdzie mamy edukację, gdzie mamy analizy, gdzie mamy te wszystkie rzeczy zrobione. Tak więc tutaj zachęcam Was serdecznie. Do końca dzisiejszego dnia jest promocja, w której otrzymujecie do pakietu edukacyjnego dodatkowo 60 dni gratis. Więc Was serdecznie zapraszam. A teraz życzę wszystkiego dobrego, pozdrawiam. Słyszymy się za 3 tygodnie, dlatego że przez 2 tygodnie mnie nie ma. Czas też troszeczkę odpocząć. Wszystkiego dobrego, pozdrawiam. Cześć.